Samsung oficjalnie ogłosił, że seria Galaxy S dwadzieścia pięć zadebiutuje dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W jej skład wejdą modele Galaxy S dwadzieścia pięć, Galaxy S dwadzieścia pięć Plus i flagowy Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra. Seria obiecuje ekscytujące zmiany, takie jak cieńsze ramki, potężniejsze aparaty i dłuższe wsparcie aktualizacji oprogramowania. Oto wszystko, co warto wiedzieć o tych nowoczesnych smartfonach przed ich premierą. Samsung pozostaje wierny tradycji wprowadzania flagowców na początku roku. Premiera dwudziestego drugiego stycznia pozwala marce rozpocząć dwa tysiące dwudziesty piąty rok z impetem, zapewniając przewagę nad konkurencją taką jak Apple czy Google. Taki harmonogram sprawia, że urządzenia będą dostępne już w pierwszym kwartale roku, co z pewnością ucieszy fanów czekających na najnowsze technologie. W skład serii Galaxy S dwadzieścia pięć wejdą Galaxy S dwadzieścia pięć, model podstawowy dla osób szukających jakości w przystępnej cenie, Galaxy S dwadzieścia pięć Plus, średnia półka z większym ekranem i lepszymi specyfikacjami niż wersja bazowa, Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra, flagowy model z najwyższej półki dla tych, którzy chcą wszystkiego co najlepsze. Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra wyróżni się ultracienkimi ramkami, które zapewnią większą powierzchnię ekranu bez rozpraszających elementów. Rendery pokazują cztery główne wersje kolorystyczne, które podkreślają nowoczesny i elegancki wygląd urządzenia. Cieńsze ramki to nie tylko kwestia estetyki, poprawiają one również wygodę użytkowania, szczególnie podczas grania, oglądania wideo czy codziennej pracy. Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra jako jedyny w serii otrzyma szkło Gorilla Armor Glass drugiej generacji, które zapewni jeszcze większą odporność na zarysowania i upadki. Ten element podkreśla wyjątkowy status modelu Ultra w całej serii. Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra będzie napędzany przez procesor Snapdragon osiem Elite. Wskazuje to na trzydziestoprocentowy wzrost wydajności w porównaniu do Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra. Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra zostanie wyposażony w szesnaście giga RAM pamięci, co zapewni płynne działanie nawet przy dużym obciążeniu. Mimo zaawansowanych specyfikacji Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra waży tylko dwieście dziewiętnaście gramów, co poprawia komfort użytkowania. Jeśli chodzi o aparaty, obiektyw ultra szerokokątny pięćdziesiąt megapikseli, aparat główny dwieście megapikseli, zoom trzykrotny dziesięć megapikseli i zoom pięciokrotny pięćdziesiąt megapikseli. Jeśli chodzi o ekran, sześć przecinek dziewięć cali AMOLED o jasności trzy tysiące nitów, idealny do korzystania w pełnym słońcu. Urządzenie będzie działać oczywiście na Androidzie piętnaście z nakładką One U I siedem jeden, oferując jeszcze większą personalizację i integrację z A I. Czy warto zaktualizować? Jeśli masz Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra, zmiany mogą wydawać się niewielkie, ale dla posiadaczy starszych modeli takich jak Galaxy S dwadzieścia jeden czy S dwadzieścia dwa jest to ogromny skok technologiczny. Czy jesteście podekscytowani nowymi modelami? Dajcie znać w komentarzach. Cześć!